Yo, hej, siemanko, witajcie, z tej strony Szczurek TWD. Sorki za przerwę, teraz już mam więcej czasu i z racji, że nadchodzą święta, chciałem robić odcinki codziennie lub co 2 dni. Pomysły na nie piszcie w komentarzu, a teraz lecimy. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat nadchodzącego trzeciego spin-offu w uniwersum The Walking Dead, czyli Tales of the Walking Dead. O co chodzi z tym serialem, już wam mówię. Serial będzie przedstawiał historię postaci nowych, jak i dobrze nam znanych. Do tego, jakie się tam pojawią postacie, będziemy musieli jednak poczekać do premiery lub do ogłoszenia obsady. Jakie historie tam się pojawią, to zobaczymy po premierze. Serial w Ameryce będzie miał premierę w lato 2022 roku, czyli w Polsce będzie to, jeżeli cały serial, cały sezon dają naraz, to będziemy w Polsce mieli premierę około października, września, października, może listopad, coś właśnie w tym kierunku. I tak, postacie, które się na pewno mogą pojawić, to Madison Clark, czyli postać główna w pierwszych czterech sezonach Fear the Walking Dead, oraz możliwe, że zobaczymy Sashę, czyli siostrę Tyrese'a z The Walking Dead. Czemu tak sądzę? Ponieważ mamy tam, tutaj wyświetla wam się screen, gdzie aktorka, która grała Sashę, jest zainteresowana właśnie powrotem do tego odcinka oraz mamy tutaj informację, że Madison Clark może się tam pojawić. Jeden odcinek ma także pokazać katastrofę samolotu w dniu zero, która była lekko pokazana w pilocie The Walking Dead World Beyond. I teraz moje sugestie, czyli jakie postacie mogą wystąpić jeszcze w tym serialu. Chciałbym zobaczyć tam Shane'a, jak zachował się świeżo po wypadku swego najlepszego przyjaciela i na początku apokalipsy jak uratował Lori i Carla. Myślę, że byłoby to całkiem dobre. Następną postacią mógł być to Negan, choć pojawił się w bonusowym odcinku 10 sezonu i pokazano w nim, co spowodowało, że stał się antagonistą, ale chciałbym zobaczyć, jak zbudował swoje imperium i jak podporządkował pod siebie wzgórze i królestwo wraz z innymi osadami. Byłoby to całkiem ciekawe, takie ciekawe jak na przykład pokazanie Alfy i Bety i ich historii, jak walczyli z innymi grupami przed spotkaniem Daryla i spółki. Też by było bardzo ciekawe i ciekawa właśnie pokazana akcja, walka właśnie szeptaczy, jak nabierali po prostu doświadczenia w walce z innymi grupami. I ostatnią moją sugestią byłoby pokazanie Merla i Daryla ich pierwsze dni zarazy, jak i pierwsze dni w osadzie z Atlanty. Lecz moim zdaniem, jeżeli już by takie coś miało wyjść, to Daryl by mógł się pojawić na jakiś tam chwilowy, tylko chwilowe sceny. Bardziej by pokazali Merla, jak się dostał do Woodbury po odcięciu sobie ręki, ponieważ Daryl ma i Carol mają dostać własny serial, który ma wyjść prawdopodobnie w 2023 roku, czyli rok po Tales of the Walking Dead, więc raczej Daryla nie zobaczymy w tym nadchodzącym teraz serialu. I tak, to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie, zostaw suba i dołącz do grona ocalałych w naszej osadzie, bo jest już nas 25. Jeszcze trochę nam brakuje, żeby móc pokonać jakąś grupę Negana czy coś w tym stylu. <laughs> Dobra, i to by było na tyle. Dziękuję za obejrzenie. Yo!